Dzień dobry Państwu, nazywam się Agata Grzybowska-Judas, jestem przewodniczącą sekcji kinematograficznej Dalekowschodniego Koła Naukowego i mam dzisiaj przyjemność rozmawiać z Jagodą Murczyńską, która jest organizatorką festiwalu Pięć Smaków. Dzień dobry, Jagodo.
Witam serdecznie.
Więc może zaczniemy od takiego pewnie banalnego pytania, ale na pewno jest wielu naszych studentów, którzy nie wiedzą, nie znają po prostu tej odpowiedzi. Jak w ogóle zaczął się festiwal Pięć Smaków? Skąd ten pomysł na festiwal?
Festiwal jest organizowany przez NGOs, przez organizację pozarządową i pierwsza jego edycja odbyła się w 2007 roku. Był to wtedy przegląd filmów wietnamskich. Bardzo warszawskie wydarzenie związane z warszawską społecznością Wietnamczyków. To był taki mini festiwal tak naprawdę, zorganizowany z myślą o tym, żeby poprzez film integrować społeczność Wietnamczyków żyjących w Warszawie z polskimi mieszkańcami. Wtedy pokazywano polskie filmy z wietnamskimi napisami, wietnamskie z polskimi. Był to taki przegląd, który, jak się okazało, był ogromnym sukcesem. Był pomyślany tak naprawdę jako jednorazowe wydarzenie, ale przez ten sukces organizacja postanowiła zrealizować jego powtórkę. No i tak to się zaczęło. Z roku na rok, oprócz filmów wietnamskich, Arteria zaczęła pokazywać coraz więcej filmów z Azji Południowo-Wschodniej. Były retrospektywy kina tajlandzkiego, koreańskiego, filmów z Tajwanu i stopniowo, stopniowo staliśmy się bardzo dużą imprezą. W tym roku będziemy już mieć 15. edycję. Pokazujemy filmy tak naprawdę z całego obszaru Azji Południowo-Wschodniej i Wschodniej, więc od Chin, Japonii, Tajwanu, poprzez Hongkong, ale też Tajlandię, Laos, Bhutan. Czasami sięgamy aż do Indii, chociaż to jest rzadkość, bo to tak wielka kinematografia, że nie jesteśmy w stanie jej objąć tak naprawdę. Przydałby się jeszcze drugi festiwal na taką potrzebę. No i też naszą misją jest pokazywanie filmów nie tylko tych takich najbardziej arthouse'owych, niszowych, festiwalowych, które od czasu do czasu docierają na festiwale międzynarodowe, ale też trochę mainstreamu, trochę popkultury, którą wszyscy bardzo kochamy, więc mamy i wojowników, i kino walki, i science fiction czasami się trafia, i przeróżne szalone japońskie filmy, które gdzieś bardzo mocno są zakorzenione w lokalnej popkulturze, ale też oczywiście kino autorskie, kino zaangażowane. Reagujemy na to, co się dzieje politycznie, więc staramy się pokazywać twórców, którzy w jakiś sposób odnoszą się do tego, co trudnego się dzieje w ich krajach. Jest dużo sekcji na festiwalu. Nowe Kino Azji to jest właśnie to miejsce, gdzie pokazujemy debiuty.
gdzie pokazujemy tych twórców bardziej zaangażowanych. Co roku są jakieś retrospektywy związane z danym reżyserem, reżyserką albo z jakimś krajem, sekcje tematyczne, jest tego dużo. No i w tym roku festiwal odbył się online, co pociągnęło za sobą decyzję, żeby tą online'ową działalność kontynuować i rozszerzać, więc powoli, powoli czy już działamy tak naprawdę w trybie całorocznym.
Jak zaczęłaś mówić o działalności online, to może przejdę do pytania, które chciałam trochę zadać później, ale będzie dobra kontynuacja. Jakby właśnie pewnie to też to się wzięło, ale właśnie skąd ten pomysł na VOD, na te filmy Pięć smaków w domu i też jakby też z ciekawości, jak w ogóle zdobywacie te filmy na te VOD, czy to jest dosyć trudny proces, czy jednak nie?
<laughs> O, to jest ogromne pytanie. Zaczynając od tego, skąd w ogóle VOD. Dla nas tak naprawdę wszyscy jesteśmy pasjonatami, tak? Kochamy to kino, chcemy je pokazywać i opowiadać o nim przez cały rok. I od dawna chodził nam po głowie taki pomysł, żeby organizować gdzieś cykliczne pokazy filmów azjatyckich, także pozwalające nam na sięganie po trochę starsze tytuły, bo jednak festiwal skoncentrowany jest przede wszystkim na premierach, z wyjątkiem retrospektyw, pokazujemy filmy nowe, jeszcze nie prezentowane nigdzie w Polsce. Natomiast no, mamy świadomość, oglądamy tych filmów setki, mamy świadomość tego, jak dużo jest tytułów sprzed 2, 3, 4 lat, które no, nie zmieściły się w żadnych z naszych sekcji, żaden inny festiwal ich nie pokazał, a są to tak naprawdę świetne tytuły, które no, budują jakoś historię współczesnego kina, które są bardzo ważne lokalnie, ale nie tylko, bo się gdzieś też przekładają na jakieś międzynarodowe dyskusje. Brakowało nam miejsca, gdzie takie filmy możemy pokazywać i gdzie możemy też wracać do starszych tytułów, które pokazywaliśmy na festiwalu. One miały swoje dwa pokazy w jakimś kinie, zrobiły na widzach ogromne wrażenie, pojawiły się teksty, które się do nich odnoszą, no i tyle. I zniknęły, nie było ich nigdzie indziej, nie są dostępne na żadnych platformach, nie były pokazywane w telewizji, nie ma ich na DVD. Można czasem je ściągnąć gdzieś z Tajwanu czy z Japonii za jakąś horrendalną cenę, ale to jest tak naprawdę jedyna możliwość. Więc te powroty do starszych tytułów są też dla nas czymś takim bardzo kuszącym. No i kiedy w tym roku festiwal online okazało się wbrew takiemu powszechnemu przekonaniu, że te festiwale online są czymś gorszym i czymś takim biedniejszym i skromniejszym. My dołożyliśmy bardzo dużo wysiłku, żeby w programie festiwalu w tym roku znalazły się tak naprawdę wszystkie te filmy, które chcieliśmy pokazać także stacjonarnie, co było trudne i to do tego zaraz nawiążę w odpowiedzi na Twoje pytanie o trudność tych licencji zdobywania.
Ale okazało się, że zebraliśmy tak naprawdę widownię prawie 3 razy, prawie 4 razy większą niż zwykle i byli to widzowie z całej Polski. I byli to widzowie też bardzo zaangażowani. To nie było tak, że te filmy zostały gdzieś tam wrzucone na serwery, ktoś je sobie oglądał w domu i tyle, ale udało się przenieść online także tą festiwalową atmosferę dyskusji o filmach, polecania sobie nawzajem tytułów, wyłapywania jakichś ciekawostek, które no, fascynowały widzów od takich najbardziej niszowych rzeczy typu tropienie starych samochodów w malezyjskim <laughs> kinie akcji, po takie dyskusje związane z tym na przykład, jak koreańskie kino o kobietach świetnie oddaje jakieś emocje, które Polki mają w tej chwili w związku ze swoimi prawami, jakie mają jako kobiety. Więc tych dyskusji pojawiło się masę i bardzo, bardzo wielu z tych widzów prosiło o to, żeby nawet po zakończeniu lockdownu, nawet po zakończeniu pandemii festiwal pozostał online, bo mogą nas oglądać wtedy ze Szczecina, z Zakopanego, z Podlasia i z Katowic. I to okazało się niezwykle cenne, więc rzeczywiście no, połączyło się to jakoś z naszymi takimi planami, żeby coś więcej tutaj w tym temacie robić. Chcemy zostawić online'ową formę festiwalu razem z powrotem do kin. No a ponieważ platforma na festiwal już powstała, nasz szkoda nie wykorzystać takich technologicznych możliwości i zaczęliśmy myśleć o tym, jak stworzyć platformę działającą cały rok. Przy czym od razu mieliśmy takie założenie, że nie chcemy budować takiej po prostu biblioteki, do której wrzucimy jakieś stare tytuły, które mieliśmy na festiwalu i po prostu, żeby to był jakiś taki nieograniczony, chaotyczny zbiór, bo też czujemy i takie dostajemy reakcje od widzów, że bardzo im się podoba to, w jaki sposób my wprowadzamy te tytuły, że budujemy wokół nich jakąś narrację, że to jest powiązane w jakiś spójny program, że są te nasze prelekcje, które się pojawiają przed wszystkimi filmami. I w związku z tym ten model naszej platformy nie jest taki, że jest to właśnie biblioteka tytułów luźnych, tylko takie tematyczne sekcje, które co kilka tygodni będą się zmieniać. 6-7 filmów, które spokojnie sobie można rozłożyć na cały miesiąc do oglądania, ale połączonych jakąś spójną tematyką, czy sylwetką reżysera, czy reżyserki. Coś, co będzie nam dawało poczucie no, obcowania może z jakąś formą mikrofestiwalową, czy jakąś taką galeryjną, że dostajemy jakiś taki pakiet, który pokazuje nam jakieś zjawisko, no na pewno nie w całości, ale w jakimś takim bardzo, bardzo ciekawym przybliżeniu. Taka była nasza idea i wydaje się, że jak na razie ona się sprawdza i z reakcji widzów i liczba zakupionych biletów też świadczą o tym, że jest to model, który jest atrakcyjny i nie musi konkurować z innymi platformami dostępnymi na rynku, ale jest jakimś ciekawym uzupełnieniem tej oferty.
Pytałaś jeszcze o licencję. Jeśli o to chodzi, no to oczywiście jest to bardzo trudny i złożony proces. To jest tak naprawdę lata uczenia się działania w takim trybie specyficznym, bo to jest działanie z jednej strony biznesowe, bo sięgamy często po bardzo duże tytuły, które reprezentują wielkie firmy, których celem jest po prostu zarabianie pieniędzy na tych tytułach, więc nie interesuje ich za bardzo misja edukacyjna festiwalu. I tutaj my oczywiście mamy na festiwal dotację, na platformę. Platforma powstaje w takim trybie już bardzo rynkowym tak naprawdę. Tutaj nie mamy żadnych dofinansowań, więc te ceny biletów niestety muszą być nieco wyższe. Ale najlepszy odzew mamy rzeczywiście od tych mniejszych producentów, dla których to jest cenne, że my pokazujemy właśnie starsze filmy na przykład z archiwów. One z powrotem nabierają życia, wracają do obiegu, to jest dla nich bardzo fajne i bardzo ich to interesuje. Z większymi firmami jest trochę problem. No i oczywiście jest cała masa zagadnień takich logistyczno-prawnych związanych z tym, że no, część firm na przykład lubi sprzedawać takie całe pakiety do dużych platform VOD, nie tylko na zachodzie, ale też w Azji, są związani różnymi tam zależnościami, więc pokazywanie filmu online na miesiąc czy na dwa to jest dla nich mały, mały biznes, bo może ich wykluczyć z jakiejś tam większej oferty na przyszłość. No ale to są już takie negocjacyjne, żmudne <laughs> dosyć rozmowy. No, najlepiej reagują twórcy, którzy też cieszą się z tego, że mogą po jakimś czasie wrócić ze swoimi tytułami do widzów i czasem nawet coś o nich dodatkowo opowiedzieć, czy przypomnieć sobie, jak to było, kiedy mieli premiery.
No to faktycznie widać to, że to robicie naprawdę dużą robotę, jeśli chodzi o zdobywanie filmów. I teraz jakby powróćmy do festiwalu, bo jednak to też taki główny nasz temat, festiwal Pięć Smaków. Jakby chcielibyśmy się dowiedzieć, tutaj w imieniu wszystkich studentów w tej chwili jakby zadaję to pytanie, jak wygląda organizacja takiego festiwalu? Wiadomo, festiwal zawsze jest w listopadzie, w tym roku był to przełom listopada, grudnia. Jakby kiedy zaczynacie tą pracę nad festiwalem, jakby wyborem tych tematów, czy też nawet pomysłem na filmy? Jakby ile trwa takie przygotowanie festiwalu, które trwa półtorej tygodnia?
No tak, <laughs> to się wydaje niesamowite, ale to naprawdę trwa cały rok. I to nie jest tak, że to są, nie wiem, styczeń, luty, to są jakieś lżejsze miesiące, niekoniecznie. Co jest związane z wieloma rzeczami. Po pierwsze, no oczywiście musimy oglądać masę filmów i to są te setki tytułów obejrzanych rocznie. Oglądamy je na różnych festiwalach, w normalnym trybie wyjeżdżamy na festiwale, te, które gdzieś no, pokazują dużo tego kina azjatyckiego. To jest Berlinale, to jest Rotterdam, Locarno, Czy od jakiegoś czasu też jeździmy do Hongkongu na festiwal, gdzie są też wielkie targi filmowe. I to jest ciekawe, że oprócz tego, co jest pokazywane w głównym programie festiwali, są też targi, na których prezentowane są oferty filmów, które jeszcze są w produkcji, które jeszcze nie miały swoich premier, więc my tam nawiązujemy jakieś kontakty, szukamy tych tytułów, które nie są jeszcze prezentowane, ale potem możemy dostać je na tak zwanych screenerach. Ponieważ no, działamy już wiele lat i Pięć Smaków stało się taką marką, którą rozpoznają producenci w Azji. Gdzieś tam już wiedzą, że my się dobrze opiekujemy ich filmami i że te filmy tutaj znajdują jakiś oddźwięk, więc sami też już przysyłają nam swoje filmy. Tak samo reżyserzy, którzy byli u nas na festiwalu, polecają się sobie nawzajem, więc ta świadomość tego, że taki festiwal istnieje, jest już całkiem spora, co nam trochę ułatwia robotę. I to jest duża część naszej pracy, oglądanie tych filmów, myślenie o tym, w jaki sposób połączyć ze sobą tematy, szukanie takich bieżących, aktualnych. No cały czas uczymy się też i poszukujemy tej wiedzy. Teraz też mamy trochę takich około festiwalowych działalności typu podcast, którego przygotowywanie też zajmuje dużo czasu. No ale oprócz tego jest też ten taki bardziej żmudny, czy bardziej po prostu pragmatyczny element pracy przy festiwalu, to znaczy pozyskiwanie środków. Festiwal, tak jak wspominałam, jest dofinansowywany przez miasto Warszawa, ale też przez Ministerstwo Kultury i przez szereg różnych azjatyckich instytucji, z którymi my się musimy bardzo precyzyjnie rozliczać, więc pisanie tych wniosków, cały czas utrzymywanie kontaktu z tymi instytucjami, śledzenie też tego, co się nowego pojawia, jakie możliwości, bo są takie kraje, które mają duże fundusze na promocję swojej kultury, swoich filmów i bardzo aktywnie jakoś dbają o to, żeby te filmy się pojawiały. Ale są kraje mniejsze, które takich środków nie mają, ale na przykład mają jakieś stypendia, które pozwalają twórcom przyjeżdżać do nas i to jest też bardzo fajne, z tego nam się zdarza korzystać, bo dzięki temu możemy pokryć po prostu przeloty, hotele dla osób, które przyjeżdżają do nas. No to jest oczywiście super cenne, żeby te wizyty się odbywały i żeby ten kontakt z filmem i ze światem sztuki był jaki bardzo żywy i bezpośredni. To jest duża część naszej pracy. Oprócz tego no, bardzo teraz angażująca działalność, to znaczy social media, o które trzeba dbać, pielęgnować i cały czas <laughs> nasycać treścią, które są naszym kanałem kontaktu z widzami. Ten kontakt jest oczywiście super przyjemny, ale to też wymaga tak naprawdę bardzo dużego zaangażowania, jeśli chodzi o przygotowywanie, nie wiem, takich prozaicznych rzeczy typu grafiki, jakieś kalendarze tego, w jakim momencie co publikować. No jest rzeczywistość tak wygląda, że żeby te zasięgi były, <laughs> święty zasięg, święta docieralność, trzeba tak naprawdę przez cały rok dostarczać wiedzę i dbać o to, żeby te kanały nie milkły.
No tak, jakby też tutaj sami na festiwalu widzimy, że to jest bardzo istotne, żeby faktycznie te zasięgi dochodziły jak najdalej. Jeszcze tak wracając do festiwalu, już takim ciekawym też dla mnie aspektem jest część konkursowa. Jakby chciałam się dowiedzieć, jak wygląda zgłoszenie się na taką część konkursową, no i też jak wygląda wybór zwycięzcy konkursu festiwalu Pięciu Smaków.
Sekcja konkursowa, staramy się, żeby co roku była taka bardzo aktualna i gdzieś tam opowiadała o tej współczesnej rzeczywistości krajów Azji. Więc tutaj nabór zawsze jest wyzwaniem, bo to są nowi twórcy, więc często nazwiska nieznane i my ich tropimy gdzieś na, tak jak mówiłam, na innych festiwalach, na targach, ale też przez różne bezpośrednie kontakty i innych reżyserów, którzy nam pokazują różne ciekawe debiuty ze swoich krajów. Bardzo lubię tą część selekcji, bo to są zawsze jakieś zaskoczenia i perełki, na które się trafia zupełnie niespodziewanie. I no, tutaj staramy się, nie mamy takich wytycznych, nie wiem, tematycznych czy liczbowych, ale staramy się sprawić, żeby ten konkurs, który zwykle obejmuje około 11 filmów, 10-11, był taką reprezentacją różnych krajów azjatyckich. Są takie kraje, które produkują ogromną ilość filmów, więc często jest tak, że na przykład z Korei czy z Japonii pojawiają się dwa tytuły, ale no bardzo nam zależy na tym, żeby przede wszystkim pokazywać tam kino z Filipin, z Tajlandii, z Indonezji, z tych krajów, w których rzeczywiście bardzo mało, ta ich kinematografia jest bardzo mało obecna u nas w kinach czy w mediach. Więc to jest taka maksymalnie szeroka, jaką jesteśmy w stanie uzyskać tutaj reprezentacja Azji. I też od drugiej strony patrząc od strony jurorów i wyboru tej nagrody, zdecydowaliśmy przybrać taką formę pośrednią pomiędzy takimi plebiscytami publiczności, które są zawsze bardzo fajne na festiwalach i takie oddające to, co widzowie lubią, co im się podoba, ale zawsze mamy takie poczucie, że one nie są do końca sprawiedliwe, bo nie wszyscy widzowie oglądają wszystko, więc nie mają takiego porównania, żeby te filmy rzeczywiście jakoś tak oceniać bardzo szeroko. Ale też nie chcemy mieć jury złożonego z ekspertów, z krytyków, bo nie jesteśmy festiwalem, który lubi czerwone dywany, gale, bankiety i tego typu rzeczy. Staramy się, żeby to było jednak bardziej takie żywe i bezpośrednie. W związku z czym wymyśliliśmy sobie taką formę zainspirowaną jednym z innych zagranicznych festiwali, People's Jury, czyli takie grono jurorskie złożone z kilkunastu osób, które są pasjonatami azjatyckiego kina, które się mogą zgłaszać do nas. Zawsze pod koniec sierpnia, na początku września ogłaszamy nabór do tych jury, do czego zresztą serdecznie zapraszam i zachęcam. Zwykle jest zadanie jakiejś krótkiej formy pisemnej, krótkiej recenzji czy krótkiego eseju na temat azjatyckiego kina. Z nadesłanych zgłoszeń wybieramy kilkanaście takich osób, które oceniają u nas filmy, ale na tym ich zadanie czy zabawa nie kończy się, bo zawsze to grono jurorskie, poza tym, że chodzi na filmy, ogląda i o nich dyskutuje, to też przygotowujemy dla nich takie specjalne warsztaty związane z pisaniem o filmach, z pisaniem o azjatyckich filmach. Są to spotkania z różnymi ludźmi, którzy się tym zajmują, które opowiadają o tym, jak można sobie poprawić warsztat, jeżeli ktoś ma aspiracje, żeby być krytykiem filmowym, ale też jak w ogóle pisać o popkulturze, na co zwracać uwagę, analizując te filmy. To są bardzo takie zwykle intensywne, ciekawe dni i ciekawe warsztaty. Zapraszamy te wszystkie osoby, to nie jest oczywiście tylko dla widzów z Warszawy, ale zapraszamy, zawsze oferujemy tutaj nocleg i taką bazę <laughs> organizacyjną, żeby można było sobie spędzić w Warszawie te kilka dni i wziąć udział w takiej przygodzie. W tym roku w ogóle pierwszy raz to jury będzie miało taką formę międzynarodową, bo rozpoczęliśmy współpracę z kilkoma festiwalami zajmującymi się kinem azjatyckim z Europy. Realizujemy wraz z nimi taki projekt edukacyjny, cykl warsztatów, cykl wykładów, który też jest dostępny na naszej stronie, ale właśnie też to międzynarodowe jury. Po trzy osoby z Finlandii, Włoch i Holandii i Polski będą brały udział w tegorocznym jury. Można się będzie do niego zgłaszać już od 1 września, także serdecznie zapraszam tutaj, wykorzystując okazję. No bo to rzeczywiście jest okazja, żeby spotkać ludzi, którzy są tak samo zakochani w Azji i w kinie i chcą o tym dyskutować. Często też te osoby wracają do nas potem w roli prelegentów, ale też współpracowników na różnych etapach naszych działań, więc to jest też taka nasza festiwalowa rodzina, z którą się identyfikujemy i która gdzieś tam nas wspiera po latach.
Jak już zaczęłaś mówić, zresztą to też takie jedno z moich ostatnich pytań jest właśnie o tą edukacyjną część Pięciu Smaków. Wiem, że właśnie ruszyliście z nowym projektem. Jakbyś mogła naszym studentom opowiedzieć o tym, właśnie na czym to polega i na przykład jak się to tworzyło.
Mhm. To jest taki projekt, który wyniknął z naszych takich prób nawiązania kontaktu z azjatyckimi festiwalami w Europie, bo widzimy tutaj takie pole do współpracy, bo z jednej strony jest dużo tych festiwali, mniejszych, większych, zajmujących się różnymi aspektami kina. Niektóre są dedykowane tylko i wyłącznie kinematografii jakiegoś pojedynczego kraju, niektóre mają Jak festiwal na przykład w Udine we Włoszech, takie zacięcie bardziej, pokazujące bardziej mainstreamowe kino, takie popularne, na które przychodzą tłumy. Inne skupiają się właśnie jak Kamera Japan z Holandii na kinie japońskim. I tak naprawdę jakiś czas, kilka lat temu zaczęliśmy się kontaktować z tymi festiwalami, no bo czasem jest tak, że jesteśmy blisko siebie, można się wymieniać czy wspierać, jeśli chodzi o zapraszanie filmów czy reżyserów. Czasem to jest po prostu techniczna współpraca przy przesyłaniu sobie nawzajem kopii filmowej, bo one wędrują już wtedy nie przez wszystkie azjatyckie granice, ale po prostu na przykład z Frankfurtu do Polski. Więc to było takie pragmatyczne, ale też takie merytoryczne, bo czuliśmy potrzebę rozmawiania z innymi festiwalami o tym, jak one są organizowane, jak wygląda ich współpraca z właśnie dużymi partnerami azjatyckimi. Zaczęliśmy się dzielić tym i stworzyliśmy taką sieć NAFE, czyli Network of Asian Film Festivals in Europe. I wraz z kilkoma festiwalami z tej właśnie sieci wzięliśmy udział napisaliśmy po prostu grant, wniosek o grant unijny. To wszystko się dzieje w ramach programu Erasmus+. Taki projekt, który właśnie zakłada, że festiwal jest nie tylko miejscem pokazywania filmów, ale też przekazywania ogromnej piguły wiedzy o Azji, o tym, co się tam współcześnie dzieje, o tym, jak wygląda współczesna kultura, ale też co się zmienia w społeczeństwie, jak wygląda polityka. I częścią tego projektu, który zajął to bardzo intensywna praca i taka współpraca międzynarodowa jeszcze teraz w dobie lockdownu, która się przeniosła całkowicie online, no było to dosyć wymagające, ale stworzyliśmy jako rezultat tego projektu powstało 16 wykładów zrealizowanych przez specjalistów, którzy współpracują z tymi czterema festiwalami, więc taki międzynarodowy zestaw osób, które się pasjonują azjatyckim kinem, ale też piszą o nim książki, wykładają. No to są takie naprawdę, ja jestem cała w ogóle pod wrażeniem tego, jakie fajne osoby wzięły w tym udział, bo są to osoby, których <laughs> książki mam na półce od lat i to jest bardzo, bardzo fajne współpracować z nimi. Będzie też oprócz tego cyklu wykładowego, który jest też dostępny bezpłatnie, online, można się bez rejestracji po prostu sobie te wykłady oglądać. Chcieliśmy, żeby to było jak najbardziej dostępne i elastyczne. Te wykłady są w 5 językach, są napisy, można je sobie spokojnie oglądać i jest to takie bardzo otwarte. Oprócz tego powstał cykl 3 takich dużych webinarów poświęconych dziennikarstwu filmowemu, krytyce filmowej, ale właśnie takiej skupionej na Azji.
One ruszają we wrześniu, będzie się można na nie zapisywać w zasadzie od sierpnia tak naprawdę już tam będą pierwsze jaskółki tego, co tam się będzie działo. I one też będą dostępne w takich dwóch formach, to znaczy po pierwsze dla osób, które chcą wziąć udział jakby w pełnym webinarze, co będzie się wiązało z wysyłaniem swoich prac, które będą oceniane przez tutorów, będzie można dostać informację zwrotną o tym, co powstało. Ale też, ponieważ no to będzie ograniczona oczywiście ilość osób, bo tutorzy mają <laughs> ograniczone moce przerobowe, to dla tych, którzy będą zainteresowani tylko po prostu samym szkoleniem, można będzie w nim też wziąć udział bez rejestracji, bez zgłaszania się wcześniejszego. To będą takie trzy części właśnie poświęcone tym festiwalowym umiejętnościom, bo też takich dziennikarskich umiejętności związanych z na przykład pisaniem opisów, przeprowadzaniem Q&A-ów z twórcami po filmach, różnych takich drobnych rzeczy, które wiążą się z merytorycznym takim opracowaniem festiwalu i pisaniem o filmach. Tego tak naprawdę nie ma chyba w ofercie żadnej uczelni i nikt tego nie uczy, a są to bardzo ważne i bardzo takie niszowe, ale potrzebne w wielu miejscach umiejętności, więc jest to fajne. Jeden z tych webinarów będzie też poświęcony historii dziennikarstwa związanego z Azją, bo jak wiemy, na Zachodzie jest z tym duży problem. Mamy tutaj duże skłonności krytyków do orientalizowania, do upraszczania przeróżnych rzeczy, więc chcemy uwrażliwić na to, jak pisać o kinie azjatyckim, nie popadając w stereotypy, nie korzystając z różnych kalek, ale też przyjrzeć się temu, jak to w ogóle wyglądało w historii, jak to dziennikarstwo powstawało. Co będzie też o tyle ciekawe, że wiele z tych osób, które są u nas wykładowcami, tak naprawdę też czynnie brali <laughs> udział w kształtowaniu tego, jak wygląda współczesne dziennikarstwo. To jest też ciekawe, że bardzo wiele z tych osób dochodziło do kina i do historii kina azjatyckiego z takiej swojej fascynacji popkulturą i to też widzimy wśród naszych widzów, że od anime i od K-popu bardzo niedaleka droga do czterogodzinnych filipińskich filmów czarno-białych, <laughs> więc rzeczywiście te pasje rozkwitają w bardzo nieoczekiwanych miejscach i też to sprawia, że ci wykładowcy i te osoby, które piszą o kinie, to często są bardzo fascynujące osoby, które gdzieś widzą w tej popkulturze i w tych przedziwnych czasem propozycjach kulturalnych coś więcej, potrafią znaleźć w nich drugie dno i poopowiedzieć też o kulturze poprzez to, co produkuje popkultura.
Tak, muszę przyznać, że sama byłam taką osobą, zaczęłam od Dragon Balla i Czarodziejki z Księżyca, a skończyłam na kilkugodzinnym filmie Sion Sono, więc i nie tylko po prostu, więc faktycznie jest coś takiego, że człowiek zaczyna od tej popkultury, a kończy naprawdę na kilkugodzinnym siedzeniu i oglądaniu filmu i potem komentowaniu z przyjaciółmi po dlaczego tak, a nie inaczej, albo co uważacie, więc faktycznie.
Tak, albo zgłębianiu chińskiej literatury z XVII wieku, bo i też takie <laughs> przypadki znam.
Dokładnie, <laughs> jakby faktycznie człowiek potem inaczej też na to patrzy.
Dobrze, bardzo Ci dziękuję za odpowiedzi na pytania. Myślę, że tutaj wielu studentów dużo się dowiedziało i też będę na pewno wszystkim przypominać, żeby się zgłaszali we wrześniu, sierpień, wrzesień faktycznie na te webinary, bo myślę, że dużo osób to zainteresuje, bo faktycznie mało jest takiej nauki, jak pisać, jak to powinno poprawnie wyglądać. Więc jeszcze...
Zapraszam też ze swojej strony, jak już mogę się tak zareklamować, to zapraszam też na naszą grupę facebookową 5 Smaków Kino Azji, bo to jest takie miejsce, gdzie my trochę pozwalamy sobie na dzielenie się jakimiś bardzo niszowymi informacjami.
Oczywiście.
Jest tam też sporo osób, które dyskutuje o Azji, o tym, co tam się dzieje, więc można sobie poszaleć trochę. Jest to takie miejsce w sieci, gdzie faktycznie tych pasjonatów kina jest dużo i dyskutujemy tam i o tym, co będzie na festiwalu, i co jest na naszej platformie, ale też właśnie o tych projektach dodatkowych, o wykładach, o twórcach, którzy są z nami w stałym kontakcie, więc jest to takie miejsce, z którego dodatkową wiedzę można czerpać.
Potwierdzam, sama jestem na tej grupie, więc polecam wszystkim uczestnictwa, bo naprawdę tematy czasem są bardzo zaskakujące i to, w jaką potrafią iść od naprawdę prostych pytań po bardziej skomplikowane, więc naprawdę osobiście polecam. Więc jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za to spotkanie i za obszerne wyjaśnienie, jak działa festiwal Pięć Smaków.
Dzięki i mam nadzieję do zobaczenia na festiwalu.